Tata! Tata! Tata!
Czy w tym domu nie da się spokojnie wyspać po robocie, tylko musicie skrzeczeć jak wrony po kastracji?
Jedziemy kupić nam ten nowy komputer do gier?
Wczoraj o tym rozmawialiśmy. Wasi starsi bracia, jak sobie chcieli kupić dobry komputer, to musieli sobie sami odłożyć, a my z mamą dokładaliśmy.
No to jedziemy, zarobiliśmy.
Dzieci, od wczoraj odkładacie. Nie wiem, czy wy chociaż zabawkowy byście kupili. Zebraliście chociaż te 50?
No gdzie tyle? Piątkę uzbieraliśmy.
To zakładając, że dołożymy wam z mamą nawet dwa razy tyle, to za 15 zł chyba nawet nie kupicie zabawkowego laptopa z Psiego Patrolu.
Skoro my mamy 5, to za 15 tysięcy się komputera nie kupi?
Chcecie powiedzieć mi, że macie 5 tysięcy po jednym dniu zbierania? Co wy żeście zrobili?
Roznosimy ulotki do nowego dentysty, co się otwarł, i za każdą ulotkę mamy 3 grosze.
Te ulotki to byście musieli rozdać w całym Pleszewie, w całym Kaliszu, w całym Ostrowie, w całej Środzie Wielkopolskiej i to jeszcze dwa razy.
Bo jeżeli ktoś przyjdzie z tą ulotką do dentysty, to my dostajemy 10% od zarobku z zabiegu.
A, no i tu już mi coś zaczyna śmierdzieć.
Wystarczy trochę sprytu. Ostatnio na osiedlu był remont drogi i zostało dużo takich małych kamyczków. Podbiliśmy do tego Janka, tego gaduły, co nie potrafi języka za zębami utrzymać, tego z bloku. I mówimy do niego, że te kamienie to podobno są fragmenty meteorytu magicznego, co jak się go ugryzie, to dostaje się supermoce. Ale ma tego nikomu nie mówić. I wiadomo, że papla wygadał.
Wow. Ale nie, no chwila, przecież nikt nie jest tak głupi, żeby w to uwierzyć.
Przypominam, że istnieją ludzie, którzy wierzą w słowa polityków.
Wow, mocne. I co dalej się działo?
No co, jakiś dzieciak ugryzł za mocno, wrócił do domu, no to wiadomo, że teraz na wakacje nikt nie pojedzie z ukruszonym zębem. Szybko do stomatologa, no i zgadnij z czyją ulotką. To co, szybko się zbieramy, jedziemy kupić komputer, żebyśmy zdążyli.
Z czym się będziemy spieszyć?
Bo pracownicy sklepu mają wizytę umówioną za 1,5 godziny u dentysty.